Leczenie raka luminalnego H E R dwa ujemnego to przede wszystkim leczenie chirurgiczne. Tutaj pacjentka powinna zaczynać bezsprzecznie od leczenia chirurgicznego, natomiast dopiero po operacji y, otrzymuje chemioterapię bądź też hormonoterapię, zazwyczaj jest to hormonoterapia. Y, Są oczywiście wyjątki i te wyjątki to są pacjentki z dużym guzem, z przerzutami do węzłów chłonnych pachowych, czyli innymi słowy, te pacjentki dostają leczenie przed operacją nie z powodu podtypu biologicznego, który jest jakoś wyjątkowo złośliwy, bo wręcz przeciwnie, to jest podtyp, tak jak mówiliśmy wcześniej, o stosunkowo niskim stopniu złośliwości, ale te pacjentki na przykład, no nie wiem, z jakichś powodów nie zgłosiły się do onkologa odpowiednio wcześnie i w momencie jak się tutaj u nas pojawiły, no to choroba jest już bardzo miejscowo rozwinięta. I te pacjentki oczywiście wymagają leczenia przedoperacyjnego, natomiast to są wyjątkowe sytuacje. Większość chorych trafia na stół i jest operowana. Oczywiście to, czy pacjentka będzie operowana w sposób oszczędzający, czy też będzie miała usuniętą całą pierś, no to jest już szereg szczegółów, o których nie będziemy tutaj mówić. Natomiast jeszcze warto powiedzieć o tym, że leczenie uzupełniające w rakach luminalnych H E R dwa ujemnych to jest przede wszystkim hormonoterapia. I tutaj trzeba podkreślić, że bardzo ważny jest czas trwania tej hormonoterapii. W tej chwili się uważa, że hormonoterapia powinna trwać przynajmniej pięć lat, a w niektórych przypadkach nawet dziesięć lat. I klucz programu w tych stosunkowo wolno rosnących rakach polega na tym, żeby tą hormonoterapię jak najdłużej utrzymać, po to, żeby ta hormonoterapia spowodowała, że komórki nowotworowe, które w tym wypadku cechuje obecność receptora estrogenowego, przestały się mnożyć, przestały się dzielić pod wpływem zastosowanej hormonoterapii. Te komórki z czasem obumrą albo zostaną po prostu no, zniszczone przez siły odpornościowe organizmu i w rezultacie mamy szansę na to, żeby nie doszło do wznowy, czy też nie doszło do przerzutów odległych u tych pacjentek.